Witam Was dzień drugi, Dawid, model jak chuj z tej strony. Pokażę Wam postęp mojej pracy. Tak jak na ostatnim filmiku widzieliście, model był poklejony. Zostawiłem mu tylko tasiemkę na dziobie i taką chyba pojedynczą tutaj na skrzydle. Ogólnie reszta wszystko trzyma. Tutaj mamy ten fotel, który wcześniej złożyliśmy. Dokładnie tak. Zabieramy się dzisiaj za drugą część. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Widzimy się dalej. No zobaczymy, zobaczymy. W ogóle chciałem Wam pokazać, co mi się fajnie przydaje. No to mam takie właśnie szczypcyki tutaj sobie do wycinania z tych ramek. Bardzo fajnie się przydają, są poręczne, akurat fajnie tam się dojdzie w te wszystkie miejsca. No wiadomo, tam pilniczek dość wcześniej tam podjebałem stary z tego przybornika i nożyczki tak samo. No i dobra, działamy. Za chwilę wycinamy. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, druga strona wygląda tak. Dzisiaj będę chciał zrobić właśnie to, czyli zabieramy się z tyłu za te lotki, jeśli dobrze będę mówił, za stery tak jakby. Drugie te skrzydełko, elementy silnika tutaj z przodu. Silniczek będziemy montować tutaj, a te lotki będziemy montować tutaj, z tyłu. Tu widać, pokazujemy jeszcze nam jakieś kółka, jakieś drobniejsze elementy, czyli pewnie jakieś stery. Tak jest. Dzisiaj będziemy chcieli to zrobić, zostanie nam tutaj i tu już mamy chyba gotowe. A nie, potem już mamy zdobienie. No ale zdobienie to już wiadomo, dam znać. Czyli zostały nam tak jakby dwie strony. Zaczynamy działać. No i popatrzcie, jesteśmy już po wklejeniu pierwszych lotek. Dopełniliśmy tutaj skrzydła w tym i tym miejscu. Już nam tutaj to ładnie schnie. Dopełniliśmy jeszcze tutaj tą lotką. Zostały nam dwie tutaj wyszlifowane ładnie. Zaraz je przyczepimy i zabieramy się za kolejne elementy. Także kurwa idzie dobrze, idzie dobrze. Dobra wena, także ciśniemy dalej z instrukcją. Zaraz zabieramy się za elementy silnika i obudowy, także to już powinno siąść i powinna ta tasiemka zejść. Cyk, cyk, cyk. Loteczki wkręcone. Tak się nam prezentuje nasz samolot. Postaram się go chwycić od dołu. Delikatnie. O. Tak się prezentuje. Tak od boku. Także myślę, że jest git. Bardzo fajnie zaczyna to wyglądać. Nie wiem, czy tutaj czegoś nam brakuje. Zaraz to sprawdzimy. Kochani, jesteśmy już po montażu elementów silnika. Fredka nam pomaga. Efekty pracy wyglądają tak. Za chwilę kończymy obudować. Tutaj potem dołączamy śmigło. I praktycznie kończymy stronę naszą. Potem przejdziemy już do tych tutaj takich pierdółek, jeśli chodzi o kółka. No i potem przejdziemy już tutaj do środka, bo będzie montowana szybka. Coś takiego. Ale to już w dniu jutrzejszym, czyli dniu trzecim. Na razie kończymy drugą kartkę. Pozdro. Obudowa silnika zakończona. Kurwa, raz, dwa, trzy. Już jest kurwa Panzerfaust dobry. Niedługo zaczynamy nalot. Idziemy jak burza.
Zbliżamy się do lądowania. Jeszcze kurde, tylko na podwoziu, ale patrzcie to, patrzcie efekty. Patrzcie efekty modelarstwa, model jak chuj. To jest nowa zajawka, to jest to, to jest to. Kochani, no idę jak burza. Drugi dzień, a już widać, że to jest samolot, już to widać. Tak oto prezentuje się nasz samolot po 2 dniach pracy. Co sądzicie o tym? Dajcie znać w komentarzach. A ja jutro zabieram się za kolejną stronę, także bądźcie czujni, oczekujcie na mój film. Pozdro!